No witam, no jesteśmy tutaj. Wizyta pana prezydenta Karola Nawrockiego w National Army Museum. No ludzie wychodzą. My oczywiście bez zaproszeń nie zostaliśmy zaproszeni i tak dalej. Także, no ale w każdym razie przyjechaliśmy zobaczyć. Tutaj mamy polskie flagi. No, także to, tak to wygląda, nie? No mam nadzieję, że pan prezydent wyjdzie, ale to no, na pewno inną drogą wyjdzie. Tutaj jest jakaś świta. No. Tu dziennikarze są. Dobrze, niech pani mi włoży do plecaka. Albo jak stanę, to pani mi da.
Już włożyłam.
Dobra.
Zapinam. Zeskakuję.
A czego nie jest, pani Tereso, a czego nie jest w Polsku organizowane?
Proszę?
Spotkanie przynajmniej albo w ambasadzie, albo w Polsku powinno być.
Nie, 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 proszę pana. Ja na tym się nie znam. Spotkanie jest dzisiaj tutaj w tym muzeum, a jutro jest przy pomniku lotnika.
No ja wiem, wiem. Chce pani coś powiedzieć do tego?
Nie, już nie.
Niech pani powie.
A co ja mam powiedzieć?
No co pani uważa?
No, <laughs> przyszliśmy tutaj na spotkanie z panem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, Karolem Nawrockim. Było nam bardzo miło, kiedy pan prezydent wjeżdżając, kolumna wjeżdżała tutaj na teren National Army Museum, zobaczył polskie flagi i do nas szybkim krokiem przyszedł, przybiegł dosłownie z radością, że na niego czekamy. Porozmawiał z nami, przywitał się pięknie. Także wrażenia mamy bardzo, bardzo radosne i mam nadzieję, że ta współpraca z panem prezydentem będzie taka na całą kadencję pana prezydenta. Liczymy na to, że będzie miał drugą.
No dobra, dziękuję.
Dziękuję.
No tutaj jest jeszcze widzimy, że
Idę trochę na zwiady.
dziennikarz. Gdzie pani idzie?
Na zwiady.
No to niech pani idzie.
A pan z jakiej? O, to błogosławieństwo dla pana prezydenta. Mamy to jest.
Ja też bym chciał. Kanał zaraz najlepszy kanałem w Polsce. Prawdziwy kanał, pierwszy prawdziwy kanał.
Dla Polski.
Bo reszta tam w Polsce 24 to nie.
To prawda. Pan doktor Nawrocki idzie
To bardzo przyjemnie, jesteśmy jego wyborcami. Zaraz spotkaliśmy się z prezydentem, bardzo przyjemna chwila. Uściśnięta dłoń, jesteśmy jego wyborcami, jesteśmy zwykłymi ludźmi, którym zależy na dobru Polski.